Cześć, jak już jesteśmy w temacie ustawień TradingView, to jak pewnie wszyscy doskonale wiecie, wykres musi być czytelny i przejrzysty, żeby naszej spostrzegawczości pomagać zauważać detale. I jednym z najważniejszych elementów wykresu są oczywiście świeczki, więc te świeczki musimy mieć tak, wykres musimy mieć tak skonfigurowany, żeby świeczki zawsze były widoczne. Ja mam poustawiany wykres TradingView w ten sposób, że nawet jak mam na przykład klastrujące się price boxy albo inne rysunki, te świeczki wszystkie muszą być korpusy i knoty wszystkich świeczek muszę mieć doskonale dobrze widoczne. I moje ustawienia wyglądają w ten sposób. Klikamy dwa razy na jakąkolwiek świeczkę na wykresie. W najwyższej zakładce to są kluczowe elementy. Mam zaznaczony ciemny zielony kolor po to, żeby były kontrastowe, widoczne dobrze na tle tych price boxów. 100% nasycenia koloru, wszystkie trzy wartości ciemnozielony kolor, wszystkie trzy wartości czerwonych świeczek spadkowych, też czerwony kolor, 100% widoczności. Jeśli chodzi o linię ceny, ta funkcja to jest ta malutka kreska przez cały wykres, która pokazuje nam na osi Y, jaka jest aktualna cena na rynku. Ja tutaj mam ustawione najcieńszą kreskę, też po to właśnie, żeby nie zasłaniała mi innych rysunków czy innych świeczek.